Lubię rozwiązywać łamigłówki logiczne. To zawsze jest taka okazja, aby rozruszać opony mózgowe. Bo to się właśnie rusza, kiedy się myśli, co nie? No w każdym razie, żeby rozruszać mózg. W przeszłości zbierałem kostki Rubika, a teraz mam cały ich zestaw w szafie. A całkiem niedawno dostałem na urodziny taką zabawkę, łamigłówkę, gdzie są takie dwie metalowe pręty połączone ze sobą i trzeba je rozdzielić i z powrotem założyć. Trudna to jest zagadka, ale podoba mi się. Taką łamigłówkę logiczną można też jeszcze znaleźć na butelce plastikowej w formie nakrętki. Wiem, że przymocowane zakrętki do butelek plastikowych to już jest stary breaking news, ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że taka nakrętka to może też być taka łamigłówka. Jestem pewny, że posłowie Parlamentu Europejskiego wprowadzili te nakrętki głównie w celach ochrony środowiska i segregacji odpadów, lecz niechcąco też stworzyli taką zabawkę logiczną dla społeczeństwa europejskiego. Teraz każda osoba w Polsce, gdy złapie za taką butelkę plastikową, musi rozwiązać zagadkę, jak nalać sobie picia lub napić się z gwinta tak, aby go nie rozlać albo nie ubrudzić się nim. Jest to bardzo prosta zagadka jak dla mnie. Jak pierwszy raz zdobyłem taką butelkę z nakrętką, to rozpracowałem ją w minutę. Musiałem trochę się jeszcze do niej przyzwyczaić, ale to szybko potrwało. Mimo to cieszy mnie to, że taka zagadka została wprowadzona, albowiem zmusza to ludzi do myślenia. A ludzie często nie myślą lub nie chcą. Pamiętam, kiedy te nowe zakrętki były wprowadzane, to dużo ludzi nie lubiło je. I niektórzy, aby udowodnić, jak bardzo niewygodne są nowe zakrętki, nagrywali swoje nieudolne interakcje z nimi. Te filmiki bardzo ciężko się ogląda, kiedy się już wie, jak się taką zagadkę rozwiązuje. Rozwala mnie to, że ktoś w ogóle chciałby nagrać się w takiej sytuacji, wysłać to na internet i wyjść na idiotę przed całym światem. Ale rozumiem, dlaczego to robią, bo cel jest taki, aby pokazać ludziom, że nowe zakrętki są złe. Więc najlepszym sposobem na to jest zrobienie filmiku pokazującego te nakrętki w złym świetle. Tylko paradoksalnie, robiąc to, ci ludzie bardziej pokazują siebie samych w złym świetle, że są normalnie za głupi na to, żeby e, rozwiązać prostą zagadkę. No bo naprawdę, to nie jest takie trudne nauczyć się żyć z nowymi nakrętkami i je rozpracować. Ale ci goście nie chcieli tego robić. I to dużo mówi o społeczeństwie.